Witajcie. Zobaczcie na ten piękny wschód słońca. Jest chłodny poranek, a ja ruszam w stronę Salamanki dzisiaj. Motor już tam stoi przygotowany, a ja zaraz śmigam.
Trasa wspiera fundację, dobro się niesie.
Witam Was wszystkich już z Hiszpanii. Mój motor dostał honorowe miejsce, więc ma nawet zadaszenie. Jeszcze tu stoi taka fajna Porszawka stara, chyba 256. Ale nie o tym tutaj chciałem powiedzieć. Dziękuję Wam wszystkim za to, że nas śledzicie i wspieracie. Dzisiaj udało mi się dojechać bez problemu, pogoda jest dosłownie wymarzona. Trochę rano postraszyło mnie deszczem, ale na szczęście nie popadało. Przejechałem przez góry, niesamowite widoki były na granicy Hiszpanii i Francji, nad Zatoką Biskajską, za San Sebastian. A jutro czeka mnie kręcenie pocztóweczki z Salamanki. Ale to wszystko rano. Idę odpoczywać, bo powiem Wam, że dzisiaj jest grubo. Piąteczka do jutra. Pozdrawiam Was wszystkich i wspierajcie nas, wspierajcie akcję i przede wszystkim wspierajcie fundację.